Siemandero, słuchajcie, z takiej okazji, że na TikToku wbiło 20 tysięcy osób obserwujących. Dzisiaj już jest 25 tysięcy. W ogóle to jest dla mnie niewyobrażalne, że ktoś chce mnie oglądać i nie śniło mi się to, robiłem dla zabawy, a dzisiaj zaczyna się robić fajna społeczność, która obserwuje i dowiaduje się fajnych rzeczy na tym moim kanale i na TikToku, i na YouTube. Przygotowałem dla Was taką niespodziankę. Bananowe życie rolnika. Kubek z takim hasłem, taki sobie wymyśliłem projekt. No bo przecież każdy rolnik to banan, no bo nic nie robi, wszystko mu rośnie, wszystko zostało od taty albo w spadku i tak dalej, i tak dalej. No więc jesteśmy bananami. A z drugiej strony takiego kubka jest DomelosR78. Kawaliada kubeczków będzie do wylosowania na kanale pośród ludzi, którzy zasubskrybują, pośród ludzi, którzy skomentują, zostawią łapkę. Wylosujemy, wyślemy. Niedługo nadchodzą też czapki, które też będą do wygrania, ale to w następnym materiale Wam pokażę. A jeszcze Wam powiem jedną rzecz. Wśród tych wszystkich 30 czy tam 40 kubków, które będą rozlosowane, jest taki, dwa będą takie, są trzy, jeden sobie zostawiam. Zamiast życie jest życi napisane. Błąd, który powstał przy produkcji tego. Ten, kto otrzyma ten kubek, niech go nie myje w zmywarce i niech go zachowa na półce, a w przyszłości, jak dobijemy do jakiejś jeszcze większej społeczności i zrobimy coś jeszcze większego, na pewno to będzie taki bilecik, punkt przetargowy na coś specjalnego, co przygotuję dla Was, ale to w późniejszym okresie. Także zapraszam, subskrybujcie, zapraszam, obserwujcie na TikToku, lajkujcie, piszcie komentarze i miłego oglądania. Tylko osoby, które napiszą komentarz, wezmą udział w zabawie. Zapraszam. Siemandero! No i problema mamy. Chciałem sobie zastosować wapno granulowane na pole. Mówią, bierz się dobrze rozsiewa. Petarda, zobaczysz, dostarczysz wapń roślinom od razu. Będzie super ekstra. Także <laughs> jedziemy zobaczyć, bo podobno afera, że jednak nie dostarczysz wapnia <laughs> roślinom. Zobaczymy, czy może jakiegoś błęda chłopaki zrobili w tym rzucaniu. Ach, zawsze coś.
Specjalnie go wzięliśmy po to, bo gdzieś zobaczyłem w internecie, no znaczy nawet nie w internecie, ale i doradcy i gdzieś tam nawet ci sławni doradcy internetowi powiedzieli, że okej, wszystko fajnie, że jest dobra pH gleby dookoła, jednak tego wapna jest na tyle mało, że po prostu roślina ma na swoje życie, ale nie na wytworzenie plonu. Taka jakaś mongolska teoria, ale może to sens mieć, może to mieć sens, no bo jak kobieta jest w ciąży, żeby wytworzyć plon, dla niej witamin starczało, ale plon <laughs> zabiera matce wszystko, więc może tak być. Może i nie, może zobaczymy. Najpierw idziemy rozwiązać jakiś problem, podjąć decyzję, bo widzę, że chyba nie da rady ten rozrzutnik akurat tego wapna rzucić. No i jesteśmy, słuchajcie, na gospodarstwie, ale co tam w środku, nie wiadomo. No, podobno lipa w środku. Trzeba było jakoś skoczyć, zobaczyć. No i zobaczycie, czy coś jest, czy nie ma. O. Jest, czy nie ma. Pewnie coś widzieliście. Podejrzewam, że się robi lej i nie leci jak potrzeba. A to jest takie wapno, które wyglądało, brane było za nie wiadomo jakie dobre. Sieje się dobre, opinie dobre. A to kurczę lipa. O, dupa Jasiu. No, granula jest ładna, wiecie, nie ma co tutaj twarda, ładna. No to nie ma co. Naprawdę nie ma co z tą granulą kłamać i oszukiwać, bo ona jest i twarda, i ładna. Ale podejrzewam, że jest przy uderzeniu się kruszy i gówno z tego zostaje. Taki miał. Ale tu chłopaki coś kombinują, że będą piastem to siali. No dobra, zobaczymy zaraz, jak to wygląda. A fajna pogoda. I co, panie dyrektorze? Nie wiadomo. Piękne wapno?
Tak.
Cudowne. To niemieckie?
Nie no, ale widzisz, kurczę. Dzisiaj...
Tam w środku wywaliliście wszystko, czy nie?
Z czego?
Trzeba.
No trzeba wyjść, ale muszę wziąć Kaspra z kijem.
O, i przełożymy. Albo na to przełóż, Emil. A co, nie pójdzie tutaj? Przecież to nie jest nawóz.
No talerz teoretycznie jest.
No i inne ma te tylko niby, nie? Tylko wiesz, to jest do dokładnego siewu, no. Daj spokój, zostaw tym tam. Tylko żeby szło w miarę jakoś, nie?
Trzeba by było zobaczyć, czy dorzuca, nie?
Czy dorzuci?
No bo on na 15 metrów rzuca, nie?
Co?
Sypkiego na 15 metrów rzuca, nie?
No to poleci tam. Miało być tak pięknie. Ale jest drabinka. Idę, nie poddaję się. O, robi się lej. Widzicie? Robi się lej i nie idzie. Zbyt drobne. Tak, jak myślałem, i przy uderzeniu to się... Niestety mieli. Idziemy podczepić Unię. RCW też już ma swoje lata, ale daje radę. Jak tam, Kacperek? Wszystko dobrze?
Wszystko dobrze.
To bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
No. Podłożyłeś pod koło coś? Podłożyłeś. Żebyś mi znowu nie skrzywił tego.
Co? Nie, nie skrzywimy, teraz będzie dobrze.
Żebyś mi... Bo co?
Ona jest teraz wilgotna. Jest młynek i on będzie oblepiał, bo jakby było sucho.
No ale jak ona wyschnie?
Ona... No właśnie nie wiem.
Jak to wyschnie w tym worku?
Ale zawsze jak
Nie wyschnie, Wacek.
kiedyś to samo żeśmy siali, był problem.
Nie wyschnie.
A to rzuci tyle?
Musi. Bo nie pojadę, zobaczę co to.
Czemu? Ty, ale faktycznie ładny granula.
Ale wygląda, ale... Co?
Ładny granula.
No ładną ma granulę. No i jaka może być przyczyna tego, że to nie idzie?
Ten jest.
W większości chyba... Ale nie, teraz się lej zrobił.
No bo on jest wilgotny.
No ale to nie wyschnie w worku, no. Nawet jak będzie 40 stopni, no jak wyschnie?
To bierzesz na próbę, czy jak?
Nie, wrzucimy jeszcze 4. Zobaczymy.
Ruszaj się.
No tak,
Tak, ale no rzuca daleko, no to też musi być troszeczkę tego, nie?
No,
w rozsiewaczu jakie masz dziurę?
no to zobaczymy.
Takie gdzieś tam. To zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie lecieć, no.
To on też będzie miał, no, na taśmie będzie inaczej, bo on będzie...
To będzie ciężko.
No oczywiście tam.
Staj najlepiej może z tyłu zobaczysz, czy będziesz przesunęło.
No dlatego będziemy widzieli, jak...
Ja idę na ścieżkę.
Jedź, ja będę widzieli,
Na ścieżce. Chwila prawdy. Nic nie działa. Nic z tego. Ruszyło. Ale jak ruszyło? Ciężka sprawa. Zaraz zobaczymy. Chyba nic z tego nie będzie.
To było gwiazda dwa razy, bo było...
Tutaj. Tutaj, dotąd. Dotąd.
Gdzie? Tu jest.
Tu.
No tu masz te. A tata nie.
No to masz...
Białe.
No ale co ci tu poleciało? Dwa...
No masz. Kulki gdzie poleciały.
No tutaj o są.
No to do połowy.
No trochę mało, a gdzie jest druga?
No do połowy, tu.
No tu masz. No to idealnie.
Wygląda, że...
Troszkę większe obroty i tyle, nie?
No, wygląda, że idzie. No bo to widzisz, to wszędzie tak samo są te takie o.
Granula dalej poleci jak wapno pyliste, nie?
No leci, no ale...
No masz.
No, na pół.
No ale ono nie musi zrobić nakładki, nie? Jak rozsiewa.
Przecież to, no to nie jest ten.
A on też troszkę jak jest ten, to on też dalej rzuci, bo on ma te talerze przekoszone.
Ale łączył to aż gwizdały te talerze.
No.
Bo obrót, nie? Tylko trzeba stanąć na piasta, zobaczyć, czy teraz za dużo nie idzie, nie?
No teraz to ciężko ten już.
Za dużo to może nie.
Dobrze, że piasta, dobrze taśma ruszyła.
A co się stało?
No bo
No zawsze gdzieś może
No tak.
mróz, ona się mokra i ten.
przymarznąć czy coś, nie?
A to jest dobra dawka będzie. Dobrze będzie.
No tak, no bo patrz tutaj po tym, nie?
Tutaj to tak z tyłu to nie ma co patrzeć, ale o tu, odtąd.
Ale nie, no to widzisz gdzie leci, nie?
No.
No tu akurat stanął.
I co tam doleciało? Tak słabo, ale...
Tak, są przy tym. Ale to nie będzie walić po brzegach, nie?
No.
Tylko że tutaj jeszcze obrotów nie...
Nie, no tutaj jest dobrze.
Trzeba ustawić gdzieś tak 600 obrotów i...
To i stare RCW uratowało robotę. Nie wiem, czy to będzie dobrze tak dokładnie, ale czy to musi być tak dokładnie, to też nie wiadomo.
Ale nie mamy już teraz wyjścia za bardzo.
No nie mamy wyjścia, trzeba to rozsiać i tyle.
Jeżeli będzie dobrze szło, to trzeba te piasty powymieniać i pod te talerze, co są do nawozu, ustawiać i będzie takie o do wapna.
Gówno takie. Ale pytanie jest ty i zastanawiam, widzisz, kładem ktoś jechał.
No to, że jest na Czeczenie, zobacz co tam ci porobili myśliwi.
No myśliwi, ale to na tej drodze tam dojazdowej, nie? Czy gdzie?
No. Cały poprzeczniak jest koło, nie?
Na ten mały kawałek tam, nie?
Tak, do tej łączki.
No. Ostateczna decyzja. Nie no, będzie dobrze. Będzie dobrze, Emil.
To takich nie
Nie?
Co?
Będzie dobrze.
No tak, tu już trochę więcej, no bo z tym.
No bo tu z tyłu stanął, no, ale...
Ale tak naprawdę są przerzucone, nie?
Tak. Nie wiem, czy to będzie widać.
Nie, jest poprzerzucane.
O, nie jest przerzucane i tu.
Ale musimy te talerze zmienić na zaś. Tata ogarnie.
Ale jest tyle samo, Emil.
Jest przerzucone, ale wiesz, będzie tak dokładnie, nie?
Jest przerzucone i jest...
Są talerze.
Tu jest więcej, no tu jest mniej.
No tyłu jest trochę więcej, no bo ma wszystkie łopatki równo, ale nie jest tak, że zatrzymał się, nie?
Nie, no jest dobrze, no.
Jest po ten. Trzeba 600 obrotów trzymać na wałku i tyle, nie ma wyjścia.
Musimy to wysiać i nie będziemy się teraz.
A talerze trzeba przerobić i jest patent na wapno granulowane, jak się sprawdzi.
No tak.
Szybciej, lepiej, można nawet w styczniu jeździć.
No szybciej, oczywiście. Tak.
Siadasz, Wacek? Zmarzłeś?
Nadychę.
Jakoś tam rozwiązanie nadejszło. Udało się coś z tym zrobić. Dzisiaj taki odcinek awaryjny. Myślałem, że to jakoś fajnie będzie. Nie wiem, czym to może być uwarunkowane, że to nie sypało się jak potrzeba. Wydaje mi się, że wilgocią, ale ta wilgoć faktycznie ona nie wyjdzie nawet jak będzie 40 stopni z tego. Podejrzewam, że granulowane było za wilgotne i na tym stożku się zatrzymywało i nie chciało iść, a szkoda. No, zobaczymy. Zobaczymy też, czy teoria z wapnem się sprawdzi, czy będą lepsze plony, czy może, nie wiem, co może być. No, zaryzykowałem. Jestem zły, że tak to się skończyło, bo raz, że tej pracy, a dwa, że nie będzie to takie adekwatne, jak powinno być, jak wszyscy zalecają. Rozrzutnik jest dobry, nowy. Czarna kreda, którą wziął Emil z wiosny, z jesieni, rozsiała się pięknie. Także myślałem, że problem granulowanego wapna został rozwiązany przez producentów, a jednak nie został, nie we wszystkich przypadkach. Wiem już, co kupować. Także no, życie. Pozdro.